I kontynuujemy nasz temat dotyczący walorów turystycznych Czech, czyli naszych południowych sąsiadów. Przypomnę, że na poprzedniej lekcji powiedzieliśmy sobie co nieco na temat położenia naszych południowych sąsiadów, jak i na temat ogólnych warunków rozwoju turystyki. Omówiliśmy już także sobie walory turystyczne czy atrakcje turystyczne stolicy Czech, Pragi, czyli największego czeskiego miasta. W takim razie na dzisiejszej lekcji przyszła kolej na kolejne miasta, na kolejne ośrodki, na kolejne obiekty, które przyciągają turystów i które cieszą się sporym zainteresowaniem ze strony turystów na obszarze Czech. I kolejnym takim miastem, o którym chciałbym wspomnieć, jest oczywiście Pilzno. Jest to czwarte co do wielkości miasto w Czechach. Jest to czwarte co do wielkości, czwarte po oczywiście Pradze, po Brnie i po Ostrawie. Natomiast tutaj macie oczywiście rynek w Pilźnie. Ja skupię się tylko i wyłącznie na jednym obiekcie, bo Pilzno, czy miasteczko Pilzno, to przede wszystkim siedziba słynnego czeskiego browaru, browaru Pilsner Urquell. Wiadomo, że Czesi nie od dziś słyną z produkcji piwa. Czeskie piwo cieszy się bardzo wysoką i dobrą marką na całym świecie, a piwo Pilsner Urquell to jedno z najsłynniejszych czeskich piw, które wytwarzane jest właśnie w miejscowym browarze od tysiąc osiemset czterdziestego drugiego roku. A skoro już jesteśmy przy czeskich browarach, to warto wspomnieć jeszcze o jednym czeskim mieście, mianowicie o czeskich Budziejowicach. Jest to z kolei miasto, gdzie mieści się siedziba drugiego słynnego czeskiego browaru Budweiser Budvar, założonego w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku. No i generalnie przenosimy się na wschód, a właściwie na północny wschód Czech, do regionu, który nosi nazwę Śląska, czy czeskiego powiedzmy Śląska. Jest to ten obszar zaznaczony tutaj na czerwono. No i obszar oczywiście położony przy granicy z Polską. Tu z kolei na terenie Śląska Czeskiego znajduje się trzecie co do wielkości miasto Czech, a mianowicie Ostrawa. Kiedyś oczywiście znaczący ośrodek wydobycia węgla kamiennego. Węgiel przestano to wydobywać w latach dziewięćdziesiątych, w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych. Zachowały się natomiast stare przemysłowe budowle.
No dzisiaj oczywiście teren śląskiego, czeskiego Śląska jest już mocno zrestrukturyzowany, a po dawnych kopalniach węgla kamiennego pozostał tylko ślad. Natomiast przenosimy się teraz już na południe, czyli do takiego charakterystycznego regionu Czech, jakim są Morawy. No i tutaj pierwsza miejscowość, o której chciałem wspomnieć, to oczywiście Ołomuniec. Miejscowość, gdzie znajduje się między innymi widoczna na fotografii katedra Świętego Wacława. Dość charakterystyczny gotycki kościół, którego początki sięgają dwunastego wieku. Kościół z taką charakterystyczną stumetrową wieżą. W Ołomuńcu na uwagę zasługuje także widoczna tu na fotografii kolumna Trójcy Przenajświętszej. Jest to kolumna z osiemnastego wieku, która stanowi no, nieodłączny symbol miasta. Ma wysokość trzydziestu pięciu metrów, a w dwutysięcznym roku została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Dodatkowo w Ołomuńcu możemy także zobaczyć zamek. Zamek z pałacem biskupa, w którym od dwa tysiące szóstego roku mieści się Muzeum Archidiecezjalne. No i oczywiście całość tych ważniejszych zabytków w Ołomuńcu domyka ratusz gotycki z takim charakterystycznym socjalistycznym zegarem astronomicznym, który prezentuje się tak jak na załączonej fotografii.
I kolejne czeskie miasto, tym razem Brno, miasto położone w południowej części Moraw, drugie co do wielkości czeskie miasto. W Brnie na uwagę zasługują między innymi widoczna na zdjęciu willa Tugendhat. Jest to budynek z przełomu właśnie lat tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć do tysiąc dziewięćset trzydzieści, a budyneczek został wpisany na listę UNESCO jako symbol architektury modernistycznej. Natomiast obok wspomnianej willi bez wątpienia w Brnie warto zobaczyć jeszcze kilka innych mm, obiektów i kolejnym z nich jest twierdza Splimberg, którą widzicie tutaj na fotografii. Pierwotnie był to zamek mniej więcej od połowy trzynastego wieku, a potem od wieku siedemnastego była to już twierdza. No i oczywiście wzgórze Petrow to kolejne miejsce, które warto w Brnie zobaczyć. Na wzgórzu znajduje się katedra pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła, gotycka katedra, która następnie przeszła dużą i gruntowną przebudowę w wieku dziewiętnastym.
No i kolejna miejscowość, o której warto wspomnieć, to oczywiście Sławków. Miejscowość, która generalnie w świecie chyba bardziej znana jest pod nazwą Austerlitz. I tak, jest to miejsce słynnej bitwy pod Austerlitz, gdzie wojska napoleońskie stoczyły bitwę z połączonymi siłami Austrii i Rosji. Bitwa miała miejsce w roku tysiąc osiemset piątym, a zakończyła się oczywiście zwycięstwem Napoleona. No i oczywiście, skoro jesteśmy na Morawach, to nie sposób nie wspomnieć jeszcze o morawskim krasie, bo generalnie Morawy, szczególnie ta część położona na północ od Brna, to miejsce, które bogate jest w różnego rodzaju zjawiska krasowe, a do zjawisk tych należą przede wszystkim jaskinie. Jest to generalnie największy teren krasowy w Czechach. Znajduje się tutaj ponad tysiąc sześćset jaskiń, które należą właśnie do takich form krasowych, z czego pięć jaskiń dostępnych jest dla celów turystycznych i te jaskinie, te pięć jaskiń to między innymi jaskinia Balcarka, której fragment tutaj na fotografii widzicie. Oczywiście wnętrze jaskini z bogatą szatą naciekową. Kolejna z jaskiń to jaskinia Kataryńska. To druga z tych pięciu dostępnych dla celów turystycznych jaskiń na terenie Morawskiego Krasu. Potem jaskinia Sloupsko-Sołskie to trzecia z tych jaskiń. Tu wnętrze jaskini jest też z bardzo bogatą szatą naciekową. Czwarta to jaskinia Wypustek. No i w końcu tą piątkę jaskiń dostępnych dla celów turystycznych na terenie Morawskiego Krasu zamyka słynna jaskinia Punkewi. Słynna, bo jest to najsłynniejsza jaskinia właśnie na terenie Morawskiego Krasu.
Turyści mogą zwiedzać jaskinię od tysiąc dziewięćset dziesiątego roku. Najpierw udostępniono część suchą, natomiast po dziesięciu latach zwiedzający mogą także pływać łodziami. Całkowita długość wszystkich znanych korytarzy jaskiń wynosi cztery kilometry. Różnica pomiędzy najwyżej i najniżej położonymi fragmentami jaskiń przekracza sto osiemdziesiąt siedem metrów. Znajdujemy się w sali przedniej. Mijamy strażnika, stalaktyt o długości czterech metrów i wchodzimy na most, skąd rozpościera się widok na przepięknie ozdobioną ścianę naciekami i na najpotężniejszą formację naciekową stalagnat Słup Salma. Obecnie całkowita długość trasy turystycznej wynosi tysiąc dwieście pięćdziesiąt metrów. W tylnej części znajduje się jeziorko lustrzane, w którym odbijają się interesujące formy naciekowe, między innymi odwrócony parasol, dwie sowy, zamek na skale oraz minaret turecki. Okazjonalnie odbywają się tutaj koncerty muzyczne. Schodami docieramy do sali tylnej. Podziwiamy tu parę stalagmitów, karła i wazę, a także długi stalaktyt igłę oraz interesującą grupę form naciekowych zwaną cmentarzem tureckim. Obecnie znajdujemy się w komnacie u anioła, gdzie podziwiamy potężny stalagnat o unikatowym kształcie.
Oczywiście jaskinie, jaskinie Punkeví dostępne są, czy jedną z atrakcji tych jaskiń jest między innymi spływ podrzędną rzeką Punkev. Tutaj macie fragmenty zdjęć właśnie ze spływu, a cały spływ prezentuje się tak jak na kolejnym filmie.
Udajemy się do przystani i wsiadamy do łodzi. Płyniemy wąskimi tunelami, aktywnym korytem rzeki Punkwy. Podziwiamy skalne nacieki, draperie, sople, zasłony oraz inne utwory martwicowe.
Po dotarciu do kolejnej przystani podziemnej zwiedzamy Sień Bobrów. Przechodzimy do sali Masaryka, by obejrzeć rurkowe stalaktyty oraz dominujący wśród nich potężny podświetlony stalagnat słup Husa.
Płyniemy niskim korytarzem i wypływamy na powierzchnię wywierzyskiem Punkwy. Wrażenia są naprawdę niesamowite.
No i tak wyglądał cały spływ rzeką Punkew, a bez wątpienia jedną z atrakcji Morawskiego Krasu jest także położona niedaleko jaskini Przepaść Macocha. Przepaść Macocha, która jest najgłębszym lejem krasowym w Czechach, a jej głębokość to sto trzydzieści osiem i pół metra. Całość prezentuje się tak jak na załączonych fotografiach, ewentualnie tak jak na załączonym filmie.
Kolejnym przystankiem jest słynna na całym świecie przepaść Macochy. Widok na monumentalne skały o wysokości sto trzydzieści osiem i pół metra od lustra wody dosłownie zapiera dech w piersi. Wielkość jej powierzchni jest równie imponująca – sto siedemdziesiąt cztery na siedemdziesiąt sześć metrów. Całkowita głębokość przepaści sięga sto osiemdziesiąt siedem i pół metra. Na samym dnie przepaści widać dwa jeziorka i tak zwane koryto jałowe. Jezioro górne ma około trzynaście metrów, a jezioro dolne czterdzieści dziewięć metrów głębokości. Ich poziomy nie są jednak stałe. Podczas wyjątkowo wysokich poziomów stanów powodziowych poziom wody podnosi się o kilka metrów. Wówczas dno przepaści zmienia się w jedno wielkie jezioro. Ciekawostką jest, aczkolwiek dosyć smutną, że aż do roku tysiąc dziewięćset czternastego istniało w okolicznych wsiach niecodzienne rzemiosło, był to tragarz do wynoszenia samobójców z Macochy. Nazwa przepaści wiąże się z legendą o złej macosze.
No i to była słynna przełęcz Macocha i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą lekcję dotyczącą walorów turystycznych Czech. Do usłyszenia.